Toruńska giełda i tutaj właśnie transakcja. Samochód, Passat, proszę bardzo. Jaka jest sytuacja? Poszedł? Kto kupił, kto sprzedał, przepraszam.
Ja sprzedałem.
Jestem szczęśliwym nabywcą oto nowego samochodziku, który w ciągu kilku dni, kilku, jak to się mówi, chwil będzie wystawiony do sprzedaży dalej.
A proszę mi powiedzieć, a ile? Za ile poszedł?
Taka była cena wyjściowa.
Jeszcze raz, to widzę ją? Gdzie jest cena?
Na samym dole.
Aha, 2900, dobrze.
No, żeśmy się dogadali. Zaraz podpisujemy umowę.
A co to jest za model, silnik i tak dalej?
1,6 benzyna z gazem.
Który rok?
99.
Przebieg?
333 tysiące.
Proszę Państwa, w takim stanie ja tu nie widzę specjalnych problemów. Jeszcze zobaczmy z tyłu. No ten samochód właśnie dzisiaj w tej chwili zmienia właściciela na toruńskiej giełdzie. Proszę zobaczyć. A samochodów? No samochodów jest sporo, proszę Państwa. Jest piękna pogoda. Warto wpaść na giełdę. Jeszcze są, jeszcze są, jeszcze handlują i jak widać transakcje są zawierane.